To jest jawny komunista. Nazwany jest przez przeciwników komunistą stulecia z Nowego Jorku i właśnie dzisiaj wystąpi w mainstreamowej debacie. Media to sprzedają jako nowy kierunek w kraju w Stanach Zjednoczonych, kiedy wolność tak naprawdę powoduje to, że marksistowski kandydat no, wchodzi na scenę <laughs> jak jakiś aktor disco polo, porównując do Polski, na imprezę weselną. Nie? Tak wchodzi on na scenę polityczną w Nowym Jorku. Nowy Jork, ci wszyscy, którzy na niego będziecie głosować, dobrze, głosujcie, będziecie mieli własną medycynę, własne lekarstwo wypijecie. To, co robicie dla całego kraju, rozprzestrzeniacie komunistyczne, socjalistyczne idee, chcecie, żeby to się rozprzestrzeniało jak, jak zaraza po całych Stanach Zjednoczonych. To do, do was dopadnie, będziecie mieli, a, w, będziecie pili własne lekarstwo, bo Mamdani, Mamdani nie jest tylko komunistą, to jest islamista ukryty, e, który doprowadzi do tego, że Nowy Jork będzie wyglądał jak Londyn i inne miasta e, w Wielkiej Brytanii, bo islam, jeżeli nie może zdobyć jakiegoś terenu siłą, to używa um, chytrych różnego rodzaju innych sposobów, między innymi migracji, e, i to się nazywa hijra. E, oni powoli, powoli uzyskują teren poprzez migrację, jak już mają e, saturację odpowiednią, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści procent w danym rejonie, to wtedy uderzają całą siłą, domagają się swoich praw, domagają się jedzenia halal, domagają się e, świąt w szkołach i tak dalej. A potem jak już są silniejsi, to zabijają, e, jak ktoś się nie zgadza z ich e, filozofią. E, ja o tym może powiem później troszeczkę, bo tutaj mam kilka materiałów przygotowanych, ale um, wracając do tej Wenezueli, to dzisiaj ta Wenezuela to wydaje się być takim polem minowym polityki światowej, no bo tak jak mówiłem, trzy bombowce B pięćdziesiąt dwa krążyły jak sępy w ostatnich kilku dniach nad wybrzeżem właśnie Wenezueli. Eksperci mówią, że to było takie ostatnie ostrzeżenie Trumpa.